Kolejny dzień w Italii i kolejne piękne widoki. Witajcie w Cinque Terre. Znajdujemy się w jednej z 5 miejscowości na wybrzeżu i wszystkie je pokażemy Wam w tym odcinku, także zapraszamy do oglądania. Tak wygląda ostatnia stacja, Monterosso. My zrobiliśmy tak, że pojechaliśmy na sam koniec i stąd będziemy iść w kierunku Spezii, czyli od końca do początku. Zaraz znajdziemy zejście na dół i będziemy sobie ruszać gdzieś w tamtym kierunku. I taki widok nas wita po wyjściu z dworca. Jak Ci się podoba, Angie?
No, tu jest nieziemsko.
Trochę ludzi sobie tutaj pływa, chociaż zgaduję, że temperatura wody jest jeszcze nie najlepsza, ale bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tam są takie fajne skarpy, a w oddali widać te kolejne miejscowości Cinque Terre, na których będziemy niebawem.
W ogóle zobaczcie, jaki tu jest kolor wody. Usiedliśmy sobie w takiej uroczej restauracji z takim widokiem. No i jeszcze tak nie mieliśmy.
Mamy już nasze zamówienie. Kawka z takim pięknym widokiem. Ona jak się nazywała? Przypomnij? Marocino?
Marocino, tak.
Fajna, przyjemnie się tak nią delektować. Ona ma kakao czy czekoladę?
I to, i to.
A, okej.
I mleko, i espresso.
No i ja mam kanapkę.
I jak?
Fajnie, taka delikatnie ciepła.
A z czym masz?
Dobre pieczywo. Z szynką i z serem. I twoje wygląda smacznie.
Ja mam makaron z pesto i z pomidorkami. W ogóle ten region słynie z pesto. Podobno jest przepyszne, więc zaraz sprawdzę.
I to czuć, że smakuje inaczej?
Tak, czytaliśmy, że oni tutaj mają zawsze świeże pesto.
Tak, tak było napisane, no.
I naprawdę to czuć. Czuć tą właśnie bazylię.
No to fajnie.
Przepyszne, naprawdę. I ciekawy makaron, w ogóle trochę przypomina takie z bliska takie robaki. No takiego nie jadłam, ale naprawdę pyszna.
No tak, no to spróbowałaś coś lokalnego w sumie, nie? Ogólnie to Monterosso jest największą z tych 5 miejscowości tutaj. Najbardziej rozwiniętą podobno turystycznie pod kątem, nie wiem, hoteli, restauracji i tak dalej. I w sumie to miejsce, gdzie my jedliśmy przed chwilą, ono było zaraz po wyjściu z dworca. No i ogólnie sporo jedzenia już pokazaliśmy w tej serii odcinków. Raczej nie był to najlepszy pod kątem smaku posiłek ze wszystkich, ale na pewno to był najładniejszy posiłek, bo nigdzie nie miałem lepszego widoku niż tutaj. Podoba Wam się widok? Musi się podobać. Jak ktoś powie, że to nie jest ładne, to coś z nim nie tak. A najlepsze jest to, że piszą o tych kolejnych miejscowościach, że one są ładniejsze. Można wejść sobie jeszcze po schodkach wyżej i stąd jest jeszcze lepszy punkt widokowy. Ogólnie widzicie, że mamy tutaj świetną pogodę.
Ale ogólnie teraz jest świetna, bo jak wstaliśmy, to padało. I tak naprawdę jakoś dopiero około 13 mogliśmy wyruszyć. Jeszcze zanim dojechaliśmy do Spezii, zanim dojechaliśmy tutaj, to trochę tego dnia nam ubyło. Ale fajnie, że się rozpogodziło, bo już myśleliśmy, że będzie kiepsko. A jedliśmy w tym lokalu. Jedna kawa kosztowała 2 euro, kanapka 5, makaron 9, koperta euro 50. Więc w sumie nieźle. I takim pociągiem podjedziemy sobie do kolejnej miejscowości. Dotarliśmy do Vernazzy. I tutaj nie wysiada się bezpośrednio przy wybrzeżu, tylko w miasteczku, także trochę tu pochodzimy i zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. I chyba idąc ciągle prosto, dochodzimy do wybrzeża. Tak, już widzimy. I to wygląda fajnie. O wow. Ale ekstra. I co, tutaj chyba jest ładniej, co? Niż na tej Monterossa.
No, zdecydowanie. Aczkolwiek tam już było pięknie.
Tak, tak. Tam było fajnie, ale tutaj to jest super. Te łódeczki robią tutaj bardzo fajny klimat. No i zabudowa jest bliżej. To takie bardzo pocztówkowe miejsce. Od razu chce się wyciągać telefon albo aparat i cykać foty.
To jest naprawdę super miejsce, żeby sobie tak posiedzieć, pochillować, poopalać się, jakiegoś drinka wypić. Super.
No, drink by się przydał. To my powoli idziemy szukać drinka, a wy w tym czasie zobaczcie kilka luźnych ujęć z tego miejsca. Chodźmy tam. Wow! A chciałem tam usiąść dopiero co. Wzięliśmy sobie lokalne winko.
Wow! Ale super!
O kurde. I w ogóle zapytałem się sprzedawcy, czy to jest lokalne. I tak się facet oburzył, że myślałem, że wyjdzie stamtąd i zechce się bić ze mną.
Może myślał, że ty wątpisz, że to lokalne i dlatego.
Chyba tak to odebrał. Także próbujemy.
Ale ogólnie czytaliśmy wcześniej, że to naprawdę jest wino, białe wino lokalne. Jak?
Wow, fajne. Takie bardzo delikatne.
Mhm. A słodkie?
Nie, takie w sam raz. W ogóle zastanawiałem się, czy chcę wino na to słońce. Ono jest tak jakby orzeźwiające. Fajne.
No to muszę spróbować.
Pasuje chyba do okoliczności.
No rzeczywiście lekkie, ale bardzo dobre.
A czujesz właśnie, że jest takie nawet na... No?
Orzeźwiające, tak.
Nie piłem chyba jeszcze takiego wina, które tak by działało jak to.
<laughs> Ale rzeczywiście polecamy, naprawdę smaczne.
No i sceneria idealna. Nic, tylko cały dzień tu przesiedzieć. Albo tydzień. Podejdziemy jeszcze trochę wyżej, żeby mieć lepszy widok. Dalej już nie będziemy iść, bo zbraknie nam czasu. Ale co, fajny widok jest stąd, co, Angie?
No, super.
I ogólnie musimy powtórzyć to, co mówiliśmy wcześniej, że ta pierwsza miejscowość, którą pokazywaliśmy, była fajna, ale ta to jest w ogóle już najwyższa liga chyba, co?
No, racja.
Mega widok, niespotykany wręcz. Jeżeli tu nigdy nie byliście, to koniecznie zapiszcie sobie na liście miejsc do odwiedzenia, nie będziecie żałować. Wysiedliśmy z pociągu w kolejnej miejscowości. Ta nazywa się Corniglia. Jest to dokładnie środek naszej dzisiejszej podróży. Tak sobie policzyliśmy, że nie starczy nam czasu, żeby tam zajść. Także wsiądziemy tutaj w pociąg, pojedziemy sobie do Manaroli. Stamtąd przejdziemy się kawałek piechotą w kierunku Rio Maggiore. A jak jesteście na stacji, to na wyświetlaczu patrzycie sobie kierunek. My jedziemy od końca do początku, więc patrzymy na te La Spezia. Tylko zwracajcie uwagę tutaj niżej, jakie stacje mają wypisane, bo my raz wsiedliśmy do takiego La Spezia. No i się okazało, że dopiero zatrzymuje się na Rio Maggiore, a nie na tych poprzednich i musieliśmy wracać ponownie innym pociągiem. Większość pociągów ma w środku wyświetlacze, na których jeszcze możecie upewnić się, czy dobrze jedziecie. Chyba że traficie tak jak my na tym, o którym opowiadałem. To i tak już będzie za późno, żeby stąd wyjść. A tam jest Manarola. Widzimy się na miejscu. Tutaj z dworca doszliśmy takim tunelem, no i do wybrzeża też widać, że jest kawałek. Tutaj też jest fajny klimat, trochę podobny jak w tej Vernazzy.
Tak.
Nie mogę pozapamiętywać tych miejscowości. No tutaj serio jest podobnie, zobacz nawet tutaj w górę, nie? Ogólnie ta zabudowa trochę z taką jakąś fawelą się kojarzy? Coś tego typu.
Z czym?
Fawela, tak jak w Brazylii są, tak wysoko te budynki.
No albo w Kolumbii.
Albo w Kolumbii. Tutaj też widać, że są fajne miejsca spacerowe. Tu już widzimy spoko ścieżkę, pewnie później się nią przejdziemy. Bardzo ładne miejsce. Polecamy mocno. Fajnie też byłoby tu kiedyś popływać. Może się kiedyś załapiemy na jakiś rejsik. Fajne miejsce, żeby sobie tak posiedzieć i pochillować też, co?
No.
Zobaczcie, siedzicie sobie tutaj i taką macie panoramkę. Jaki świat jest piękny.
Tutaj chyba najlepszy widok w tej miejscowości, co?
No.
Mega fajnie. Tam w oddali widać Cornilię, gdzie jeszcze nie tak dawno wsiadaliśmy do pociągu. Tu jak widzicie słońce mocno świeci. Będzie już powoli zachodzić.
A tutaj jak fale się obijają o skały, patrz.
No, faktycznie. W ogóle to też jest taki przyjemny widok, co? Można tak stać, obserwować to. Ładnie wygląda, jest to takie uspokajające. Dużo fotografów się teraz tu ustawia. Zbliża się golden hour. No i będzie można to naprawdę nieźle pofocić. A my lecimy na Riomaggiore? Riomaggiore? <laughs> Będą się ze mnie śmiać w komentarzach. Z mojego języka.
A teraz przejdziemy się szlakiem Via del Amore, czyli szlakiem miłości. Podobno najładniejszym.
Ogólnie to ten odcinek szlaku od kilku lat jest już zamknięty. Prawdopodobnie tylko jego część jest otwarta. On miał być ponownie dostępny gdzieś niby w tym roku, ale chyba to jest odwlekane. Także zobaczymy. Na pewno nie uda się dojść do tego Riomaggiore, bo jest zamknięte. Ale mam nadzieję, że trochę będziemy mogli tu pospacerować. To se poszliśmy, co?
No.
Zamknięte. Nie wiem, może 200 metrów można było tylko przejść. Szkoda, bo kurde. Wydaje się, że to serio mógłby być najlepszy odcinek. Wy teraz jesteście w takiej sytuacji, że oglądacie to po tym, jak my to nagraliśmy. Jak planujecie, zwłaszcza, nie wiem, za pół roku, za rok, sprawdźcie, czy to jest otwarte, bo mega fajnie się to zapowiada. I jak tak, to przejdźcie sobie tym odcinkiem.
No dobrze, że chociaż kawałek przeszliśmy.
Ojej, nie będzie się chciało w ogóle stąd wychodzić. Wysiedliśmy w Riomaggiore. W sumie w ostatniej chwili wysiedliśmy, bo się zamyśliłem i bardzo krótko się tu jechało i nie spodziewałem się, że tak szybko. I się jorgnęliśmy, jak już ludzie kończyli wysiadać, ale udało się. Idziemy teraz jakimś tunelem. Wydaje się, że w dobrym kierunku, ale w sumie nie ukrywam, że jakoś nie patrzyłem tego mocno, tylko idziemy za ludźmi. Udało się. Znaleźliśmy wybrzeże. No i widać to światło. Zaczyna się złota godzina. Idziemy cykać foty. I tak pięknie wygląda wybrzeże w Riomaggiore. No coś niesamowitego na tle tego zachodzącego słońca. Wow. Tu też jest fajny klimat, bo jest gdzie usiąść. Też te łódeczki tutaj są i bardzo fajnie wpływają na odbiór tego miejsca.
Tam też są fajne restauracje, więc można sobie wziąć jedzonko i tutaj sobie usiąść.
Dobry pomysł. Właśnie dziewczyna niosła takie frytki i co to było? Krążki cebulowe?
Tak, w takiej panierce, takie i frytasy takie fajne, grube.
I wydaje mi się, że zaraz pójdziemy ich poszukać. I chyba też sobie kupimy. Chodźmy na to wybrzeże, może zdążymy jeszcze przy zachodzie pojeść.
Zdążyliśmy jeszcze trochę. Dobre porcje. I fajny widok.
No, za 6 euro jedna. No, super będzie.
I taki zachodzik na koniec udało się jeszcze złapać. No idealnie trafiliśmy. Gdy myśleliśmy, że ten dzień już się kończy, okazało się, że to nie koniec emocji, bowiem po powrocie na parking zastaliśmy uszkodzony samochód. Ktoś dość mocno uderzył nam w auto. Niestety obsługa parkingu i policja nie chciała nam pomóc, chociaż wjazd i wyjazd z parkingu mają monitoring, więc do kosztu tego wyjazdu musimy sobie doliczyć blacharza. Dajcie znać w komentarzu, jak podobało Wam się Cinque Terre. Miło nam będzie, jeśli zostawicie subskrypcję na naszym kanale. Obserwujcie nas też na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia w kolejnych filmach.